Ewa. Co mogę powiedzieć? No złego słowa na przyszłą żonę powiedzieć nie mogę.
Daniel? Hmm. Na pewno wariat. I za to go kocham, bo potrafi rozweselić mnie nawet w najgorszy dzień.
Ma anielską cierpliwość do mnie, co akurat w przypadku mojego charakteru jest czymś nadzwyczajnym.
Daniel jest jedynakiem.
Nie wszyscy, którzy będą to oglądać, mnie znają aż tak dobitnie, ale uwierzcie, że, że potrafię zajść za skórę i moje humory jako humory jedynaka są, e, są nieznośne.
Zazwyczaj jak Daniel postawia mi swoje humorki, to staram się robić to samo i wtedy jakoś po, po kilku chwilach dochodzimy do porozumienia.
Oh, oh, oh,
Nie potrafimy się na siebie obrazić i, i nie odzywać do siebie.
I'm gonna push pause, I'm calling time out, plenty of time to figure it out. Gonna push pause, I'm calling time out, calling time out, time out. Gonna push oh, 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 gonna push oh, oh, oh.
Niektórzy śmieją się, że zawsze szukałem dziewczyny, żony na, na podobieństwo swojej mamy. Teraz z perspektywy czasu widzę, że, że to jest chyba prawda, bo patrząc teraz tak z boku, Ewa jest bardzo, bardzo podobna, jest ciepła, jest, jest opiekuńcza, potrafi zająć się domem. Tym bardziej, kiedy ja cały, cały czas praktycznie jestem w trasie, nie ma mnie e, pół roku e, w domu. Jest ważne, żeby później wrócić, żeby było takie ciepło, taka odskocznia, gdzie będzie można oderwać się od tego wszystkiego, nie myśleć, zjeść coś dobrego, przytulić się w tak zwane ciepłe cycki i, i, i odejść, po prostu odpłynąć. Ale nasłodziłem.
Gonna push pause, calling time out, plenty of time to figure it out. Gonna push pause, I'm calling time out, time out. I'm gonna push pause, I'm calling time out, plenty of time to figure it out.
Uwielbiam, kiedy jesteśmy razem, kiedy, kiedy możemy sobie wszystko powiedzieć, bo wiem, że zawsze mogę na niego liczyć i pomoże w każdej, w każdej sytuacji, a na tym polega chyba to bycie ze sobą i, i ten związek.
Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh.